Witamy w Hollywood Hair Lab. To właśnie tutaj rodzą się nasze innowacje. Wspólnie z zespołem ekspertów z różnych dziedzin tworzymy zaawansowane formuły i rozwiązania, które wyznaczają nowy standard w branży. Każdy proces w naszym laboratorium jest precyzyjny, złożony i skoncentrowany na najlepszej jakości. Właśnie dlatego jesteśmy numer jeden na rynku. Jak wygląda testowanie keratyny Plus? Właśnie tak, używamy mikroskopów i sprawdzamy, jak wygląda jej struktura, czy są zapowietrzenia i jak reaguje na nasze produkty Hollywood Hair, dzięki czemu mamy pewność, że nasze produkty oraz keratyna są najlepszej jakości i ze sobą współgrają. Dziękuję za wspólnie spędzony dzień w Hollywood Hair Lab. Mam nadzieję, że ta podróż była dla Was bardzo inspirująca, pełna nowej wiedzy, ale także ciekawa. Do zobaczenia wkrótce.